I nie ma tutaj, nie podlega to dyskusji.
Czekaj.
Więc powinni w ogóle się zmierzyć w jakiejś wielkiej bitwie RP. RP na
Ty, ale tak szczerze, Piotrek, to chciałbym się kłócić.
Gumiś kurwa co siedzi, patrzcie to. To jest człowiek, który jest dopiero tytanem pracy. Wczoraj jeszcze nagrywał kurwa Fame MMA, film Tuszol z walki, dzisiaj już człowieku streamek.
Ty, ale tak szczerze, Piotrek, to chciałbym się kłócić tutaj, ale na karuch.
Szczerze, moim zdaniem Merghaniego powinni zaprosić do tej serii Policja kontra złodzieje w GTA.
Ja pierdolę, syn olejnika z gumisiem, dobry żart. Ale zachowam klasę, nie będę się tutaj odgrażał, tak? Jako w sumie jego właściciel. Czasy się pozmieniały, co kolego? Jego właściciel.